Hej, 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 salam alejkum, czy nie, kurde, to po arabsku chyba jakieś przywitanie. Jakie jest murzyńskie przywitanie, kurde? Ktoś wie? No, siema po prostu, to jest kolejny odcinek z Humankind. Przypominam, że gramy z dodatkiem, tym, no, małym DLC Kultury Afryki, w którym mam zamiar zagrać wszystkimi nowymi kulturami afrykańskimi. Co tu się dzieje? Jakieś wydarzenie, ukryte bogactwo, dzikie zwierzęta żyjące w lasach wokół miasta, młócenie od zawsze były wykorzystywane jako źródło mięsa. Jednak pewien miejscowy wynalazca uważa, że można ich użyć również na inne sposoby. O, proszę. Według niego ciała zwierząt tak w sumie, można wykorzystać w celach <laughs> wojskowych, ozdobnych lub do pozyskiwania środków niezbędnych do życia. Jak spożytkować ciała? O, to jest ciekawe. Patriotycznie wszystko rogów dwukopyt zostanie wykorzystane do lepszego wyposażenia żołnierzy. O, koszty, ale to na 5 tur, to co wy mi tu dajecie? Dobrobyt, można sobie handlować, albo obfite. Kasa jest, niech będzie utylizacja w takim razie. Po odpowiednim przygotowaniu można spożyć wszystkie elementy zwierzęcia, użyć ich do uprawy roślin właśnie. Żeby tam się nie zmarnowało nic, no bo smutno będzie. Jejku, co tu się dzieje tak naprawdę? Spójrzcie, ile ja mam tutaj tych całych ludzików. Czy ktoś ma tutaj żarcie przy sobie? Nie. W takim razie nimi sobie zbiorę kolejna jednostka. Przecież jak ja zaatakuję tutaj ten burdel, to ja nie wiem, czy coś z nich zostanie.
Rapid and dangerous, the Hittites. Get ready to hear the sound of chariots when you least expect it.
I kolejni tego. Przecież ja się rozmnażam jak nie wiem co. To jest jakieś, widzowie, to jest dziwne. Dobra, jednych wyślę tutaj w góry. O. Yeah. Spójrzcie, ile tutaj tego jest. Czy on tu się jeszcze bardziej rozmnoży? To jest ciekawe. Dobra, ty pójdziesz po to faktycznie, a wy też w dół mi tu zejdziecie. A ty zaatakujesz jeszcze jelonka, żeby jeszcze więcej żarcia zdobyć. Znaczy, nie chcę powiedzieć, że jest zbyt mocna ta frakcja, no bo wiadomo, za mało nią gram, ale jest naprawdę to, co tu się dzieje z nią, to przechodzi jakieś ludzkie pojęcie. Aha, i wy możecie jeszcze górą tutaj gdzieś poleźć po kolejne żarcie. To, co tu się odwala naprawdę. Spróbuj podejść. O. Dobrze, zebraliśmy szczątki zwierząt, co nam dało więcej wiedzy.
I offer an excellent proposition.
I spotkałem właśnie tą frajerzynę. Kim ty w ogóle jesteś?
A most intriguing offer.
Dwie gwiazdki, epoka starożytna, Hetyci. Jest lojalna, ceni praworządność i wierność, nigdy nie złamie danego słowa i pamiętliwa. Plus 50 od wasala i zdolność na unikalną jednostkę. I hipster preferuje, które są najrzadziej wybierane przez inne imperia. Odmówię chyba na razie, w dupie cię mam.
No, this will never happen.
Nie chcę handlować.
If that is your
No właśnie, jeśli tam zwiększają nastroje wojenne, ale to mnie nie interesuje. I wy też jeszcze jedno tutaj pójście sobie turkę. Okej, a tu budujemy w <laughs> młóceniu obelisk bogów, żeby czcić naszych tam bogów. Jak to w młóceniu?
Death from starvation.
O.
It seems that these are the times that try a people's dietary habits.
No kurde, no co ja mam ci poradzić, no. Nie ma tego. Zróbcie sobie, co my tu mamy, na rolnika albo na dzielnica rolnicza. Mamy dwóch rolników, czyli to byłoby 4 żarcia, a tutaj byłoby więcej żarcia, więc prawdopodobnie zrobimy to po tym. Nie mogę kupić jeszcze tego budynku, nie mam chyba takiej technologii. A dobra, na razie tam róbcie, co robiliście. Którędy wy tutaj macie iść? Dobra. <clears throat> Chodźcie tutaj. Wy wejdziecie do góry, wy tu dalej podróżujecie. O, to już kolejne widzę żarcie do zebrania. Ja, naprawdę, ta kultura Bantu to jest jakieś po prostu jak szarańcza, ja tu się rozwijam. O, oni mają tu posterunek, ja sobie wchodzę i teraz mówię i zjaram sobie ten posterunek. Tylko może ich połączę, żeby to szybciej trochę trwało. 4 tury tylko, o właśnie. O, a jeszcze bym tutaj zwiedził, zobaczył, co jest po boku. Pytanie brzmi teraz moje, ciekawe, czy oni mogą zamienić ten posterunek na przykład w miasto albo przyłączyć go nagle, bo jeśli tak, tak kiedyś chyba było, to było głupie właśnie, że ktoś mi miał coś spalić, a ja sobie nagle zmieniam go w normalny domek i już nie mogą wtedy tego plądrować.
An enormous leap forward, from mundane tablets to recording the wisdom of sages.
Co to? Tego nie było. Ludzkość dzierży teraz najpotężniejsze z narzędzi.
Humankind now wields the most powerful tool of all.
Pismo? Opracowano pismo. Ciekawe. Nie było takich filmików. Bardzo fajnie, że je wprowadzili. Miła, miła taka zawsze zmiana. Tam skrybów. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Tu jest poświęcona właśnie, można poświęcać populację, żeby coś z tego zrobić. To tak średnio. No dobra, na razie w dół pójdziemy, trochę przemysłowo.
Now, things that one generation learned can be passed to the next, via something more reliable than campfire stories.
No, jako pierwsi odkryliśmy pismo. Fajnie. Jeszcze gwiazdka naukowca za odkryte technologie i jeszcze odkryliśmy jakiś cud. Ha! Long! Wody przybrzeżne, +1 do żywności, my to odkryliśmy, no i daje malutkie bonusiki. No niestety, to jest moim zdaniem troszeczkę słabe, że... O, proszę, ci już wydobywają tutaj jakieś, co to jest? Porcelana. Okej. No, że...
So, will this independent people be an ally or an enemy, a barrier or a blessing? Their future may not be in their hands.
Jezu, ten gościu gada, nie mogę sam coś nic powiedzieć. A można wejść na ich teren? <laughs> Zjaram im to zaraz pewnie. Dobra, jagódki. O, wy nie byliście tymi zwiadowcami tylko. A szkoda. Gdyby byli zwiadowcami, to pewnie by się jeszcze rozmnożyli. A tymczasem chodźmy dalej gdzieś tu.
No, o czym to ja, kurde, mówiłem? A, o tych cudach natury, że one są za słabe, strasznie słabe. Małe bonusiki dają te plus 10 czegoś tam, to jest nic. Jak nie wiem, już w środkowej fazie gry przecież my tyle nawalamy tego, że to jest szok. Lasy tak chyba średnio, nie mamy tutaj zbytnio teren lesisty, właśnie tutaj byłyby lasy, musielibyśmy iść w tą stronę. Wtedy to by coś dało. No właśnie, plus 7, a to byłoby plus 5 tylko, no ale muszę iść w tą stronę, nie ma niestety bata. Że tak powiem. Wy tu jaracie, dobrze, zaraz to spalicie. 40 żywności, ciekawe co się stanie. Ta żywność pewnie zostanie dostarczona do miasta. No, odkryliśmy umocnienia miejskie, więc możemy sobie mury zrobić, wojowników, garnizon. I można zarezerwować cud, drodzy państwo. Mógłbym też wybrać pewnie jakąś zasadę właśnie tutaj dotyczącą niezależnych ludów, ale to mnie... Niezależne ludy to jest kolejny mankament tej gry. Nie chcę jej tyrać, naprawdę, nie chcę się, widzowie. Chyba że chcecie, to mi napiszcie. Czy chcecie, żebym tyrał Humankind, ile tylko wejdzie. Bo moim zdaniem zawsze jest do tego okazja. O, mamy tutaj pierwsi zwiadowcy. Czy ja mogę ich zaatakować bezkarnie tak naprawdę? Musisz wypowiedzieć wojnę, no właśnie, więc na razie jeszcze może tej wojny bym nie wypowiadał. Wy też jesteście wojami, ale wy jesteście zwiadowcami, o, więc się powinniście rozmnożyć. Tak czy? O, widzicie, tutaj nie było aż tyle żarcia. Więc jak tylko... O, ale to już było. Więc jak tylko będę mógł, to będę zwiadowcami to zbierał. Wy tutaj wojownicy też od góry. Gdzie oni to miasto w ogóle mają? Tutaj mają... Aha, i to jest taki teren. No, myślę, że naprawdę jest szansa spora na to, żeby ich tutaj ładnie, ładnie ograbić. No, widzicie, też musiałbym wojnę wypowiedzieć. A niestety nie chcę plądrować. A Suza, kim wy jesteście? Suza to jest oczywiście właśnie lud niezależny. Tutaj jest raczej pokojowy. Są geopolitykę mają tego bardziej centralną, no i są postępowi niż świeccy. A ja mam was w dupie, no co ja mam? Później można ich podbić oczywiście, można ich zamienić tam w tych ludzików, z którymi się kochamy. Takie tam pierdoły. Co my tu mamy? A, no właśnie, losy wolnych miast. Jako że ich odkryliśmy, to możemy zadecydować. No ale to na razie nie, bo mamy cud do zarezerwowania. O, pokaż cuda. W tej epoce widać, że nie ma jeszcze nowego cudu. Ma być podobno, pamiętajcie, jeden możecie sobie odebrać za darmo na G. A, miałem dać linka chyba, o kurwa. Znaczy, kurde, przepraszam, jak teraz pamiętam, to postaram się go dodać. Na Games Together można sobie właśnie jeden darmowy cud dobrać, no i w dodatku właśnie kultury Afryki jest jeszcze jeden. Co my tu mamy w takim razie? Wiszące ogrody, zasięg wzroku, zasięg wzroku na dzielnica, zasięg... Syf.
Coś jeszcze w sumie dodaje. Wydobywa efekty specjalne, wydobywa zasoby luksusowe ze źródła <laughs> Ja tu nawet nie mam chyba zasobów luksusowych. Na dobrą sprawę. No, w tym terenie też niestety nie. Słabo. Wielkie piramidy kosztu przemysłu to jest super, przemysł zawsze jest spoko. Tutaj dużo różnych rzeczy na religijny. No i to też w sumie byłoby fajne. Właśnie, regenerację na jednostkę, ale na razie zagarniemy sobie piramidy. Dobra, i jak wybudujesz te wszystkie rzeczy, to... Wiecie co, przydałaby się jakaś dzielnica produkcyjna naprawdę. I wtedy może gdzieś byśmy tutaj piramidkę sobie walnęli, ale ona musi być pewnie w... Co na A, przy rzece musi być, tak? No dobra, to piramidę tam już zobaczymy, jak będzie ją można zbudować. Tutaj moja armia cała z góry już nadchodzi.
Devotion and respect for authority.
O, i pierwsi zbudowaliśmy na świecie święte miejsce.
Good. Just be careful of fanaticism.
Co też daje nam oczywiście sławę. Głód w mieście, no kurde, no co ja wam poradzę na to. O, wreszcie można przyspieszać za forsę. O. Przyspieszymy sobie to, już nie ma głodu. I teraz będziemy, tylko tracę pieniądze na turę niestety. Ty jesteś woj, ty jesteś woj, ty jesteś zwiadowca, idziesz po żarcie, żeby jeszcze bardziej się rozmnożyć. Jak coś, to tam się coś wymyśli z tą forsą, myślę, że nie powinno być super problematyczne to. Dobra, wy na pewno górą tu przejdziecie. Zeskautujecie mi, jak to wygląda. A wy co? Wy też w dół już idziecie. Jak coś, to właśnie zawsze można usunąć te jednostki przecież. Dobra, wy tu. Właśnie, ale to... Jest też ich teren dalej? Aha, bo jeszcze nie spalili. W następnej turze to zjarają. Dobrze. Tu musimy przejść tylko po tych gównach. A się szykuje, kurde, naprawdę ciekawe, czy on ma jakieś w ogóle tutaj obronne rzeczy przygotowane, bo tu moja cała armia maszeruje już. Złożona tak naprawdę z dosyć słabych jednostek, nie? Ale to wiadomo, liczebnością będzie oblężonko i tak dalej. Właśnie, jak to wygląda w tych technologiach tu wojskowych? Czy coś tu będę mógł... O, tutaj coś jest. Wykorzystanie wsparcia pozwala dodawać armię jako wsparcie do trwających bitew. No, to będzie konieczne. No, trochę dużo zostało, ale zobaczymy, jak to wygląda przy oblężeniu. I ktoś tu jeszcze jest nieaktywny. Aha, wy. Dwie jednostki na jedną, no właśnie, więc wy mi tutaj nic nie zrobicie. Aha, tutaj ten teren się styka z tym. I tyle. Plądrowanie udane, doskonale. No, te jednostki widzę, myślę, że ten typ się nic a nic nie spodziewa. Tutaj, a, przyłączyli sobie, widzicie. Więc to nie było tak jak aż taki duży teren. Przyłączyli sobie jeden na początku gry.
O, ładna muzyka. Tu, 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 tu. Czy tędy można zejść? Chyba nie. Wydaje mi się, że tu też będzie pasmo górskie, czyli wszystkie jednostki musiałyby się kierować w tę stronę. Tutaj też nie ma zejścia. Wy to swajczyliście, więc też możecie iść jak najszybciej na dół. Wy kolejne rozmnożonko robicie i wracacie. Tutaj na dobrą sprawę naprawdę chyba już mógłbym... Te jednostki się złączyły. On nawet nie ma gdzie uciekać, nie? Spróbujemy go zaraz tu chyba capnąć. Tak, atak. Balans sił. Gdzieś to pisze ten balans sił, już nie pamiętam, czy chyba nie pisało.
Are you interested?
Są nastroje wojenne na pewno.
A most intriguing offer.
Kontroferta? Nie, odmów. Ona, no, pakt o nieagresji chce, to wiadomo.
I would not inflict this proposal upon my people.
Spadła. Wojna z zaskoczenia. Wtedy byłby zdrajcą, wiadomo, syf.
Very well. I wonder what direction the wind blows now.
Ale nie ma chyba jej tutaj balansu sił, ma tylko po prostu swoją sławę. Ja już mam 1000, nie, ktoś ma 1000 sławy, spójrzcie. Już tu kurde nieźle cheatuje. No ale dobra. Weźmy sobie faktycznie, chyba zaatakuję ich tutaj.
Time for your first battle? I bet you're absolutely dying to see how your fighters handle themselves.
O, bo tu nawet nie jest tego, ich teren, więc mogę ich bezkarnie, bez wypowiedzenia wojny zaatakować. No i wiadomo, natychmiastowe rozstrzygnięcie. Woj trochę dostał. Ale to nie problem. O, gwiazdeczka kolejna. Gwiazda estety za wyprodukowaną tutaj wpływy. Znowu jednostki ich podlazły. O, gdzieś tutaj, no. No tu nie ma zejścia na pewno, więc i tak nie będziemy atakować z tej strony. Kto tutaj? Znowu jakieś żarcie się pojawiło. To weź. Gościu, zbierz to. Zrobi się. Wy się łączycie w jeden tutaj organizm. No dawaj. Czemu nie? Koczowniczych do armii regularnych. No spójrzcie. Czyli to są jacyś kurde koczownicze frajery i nie można przez to ich dodawać razem. No to nie, jak nie, to nie. Ja tutaj nie będę się spierać z grą, która wie lepiej. I murarstwo opracowaliśmy, bo odkryliśmy cud kolejny. Murarstwo bardzo fajnie. Miedź będzie. I co to jest No znowu, stabilność lekka. Można znaleźć nieliczne nietoperze, bezludne studnie, no ale oni już to odkryli trochę wcześniej. Wiadomo.
Kamuza. Jak tam z tym żarciem? No właśnie, już żarcia tutaj nie będzie. Więc akurat zrobicie sobie tego. Jednostek też nie ma sensu szkolić, bo tam i tak one nie zdążą dojść. O, i wy jesteście niestety tutaj bez ruchu. No ja też nic nie zrobię. A, zwiadowcy konni. Wy nie mieliście tutaj tego jakiś, o właśnie, do zebrania o anomalii, czy jakichś tam osobliwości. Jak to się nazywa? No a wy tutaj czekajcie sobie jedną turę. Ile to już się nagrywa? 16 minut. A, to jeszcze z 5 minutek. Osiągnięcie zablokowane zostało przez inne imperium. Mount Everest. No trudno odkryć Mount Everest, skoro na przykład tutaj nie ma Mount Everest. No to <laughs> nie mogę odkryć Mount Everest. Dobra, te jednostki, no niestety one się nie uleczą tutaj. A wy się złączcie. To jest tyle tutaj tych jednostek moich, więc oj, to nie powinien być. Oblężenie tego miasta nie powinno być jakimś większym problemem, mam nadzieję. No, w następnej turze myślę, już będzie można tu przeprowadzić jakiś atak zdradziecki. Zbierzcie to, ty zbierz to. Idź gdzieś tutaj, bo tam też było coś do odkrycia. O właśnie, tu jest. Konni zwiadowcy. O i zaraz na dole kolejne, więcej nauczki. Jak u was? 8 żarcia, no i to już jakoś zaczyna wyglądać. Mimo wszystko zrobiłbym wam jeszcze, co my tu mamy? No właśnie, teren skalisty. Tutaj, a tutaj coś polecają. Plus 3 do produkcji, gówno. Tu byłoby aż 7. No i chyba w tę stronę trzeba będzie pójść, bo co my tu mamy? Jakieś jest naturalne tego. Shit. Dobra, to zrobicie jeszcze jedną produkcji. Żarcie na razie macie, więc myślę, że mógłbym dać jeszcze ewentualnie ten budynek i spróbowalibyśmy gdzieś te piramidy sobie budować. A tymczasem borym lasem obróbka brązu. I zaatakowali mnie. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Gwiazdka zdobyta. Dostępne są roszczenia. I swoje złóż żądania, ale nie, zrezygnuj. Ja właśnie zauważyłem, że chyba nie ma sensu aż tak dawania tych żądań, no bo później nie zajmę im miasta
What's done is
i przez to, że będę musiał właśnie te żądania miałem. Co tu jest? Walka? A zrobimy bitwę ręczną, pokażę wam, jak to tutaj wygląda. Tu jest moja flaga, więc będę mógł się na spokojnie ustawić tu i tu. No i teraz konie zawsze będą musiały mieć podjazd, nie? Atakować mnie. Jak z tego co rozumiem. O, jadą, jadą i będą musiały atakować pod górę. Czy nie? Czy się schowały? No bo tu nie wjadą. A tu jest moja flaga, więc... Koniec rundy. Koniec rundy. Tyle. A, i w następnej turze chyba będzie kontynuowane.
Co my tu możemy? Bitwa będzie kontynuowana w następnej turze. Automatyczna bitwa. Nie, wyłącz to. Osobliwość zebrana. Wy nie możecie wejść, bo jest oczywiście bitwa. Głupie zasady, no. Nie można i koniec, nie? Takie trochę dziwne mi się to wydaje. No wy też oczywiście nie wejdziecie, więc musicie tylko się gapić. Wszystkie jednostki są zablokowane. Widzicie, niby sprytny ruch komputera, ale on jest sprytny tylko dlatego, że gra jest głupia. Dobra, ty już na automacie eksploruj. Wy też czekajcie. Dobra, kolejna tutaj tura. No bo oni się pewnie schowali w tym. Jak to się nazywa? W lesie i w dupie mają, nie? No, jak sobie przejdę tu. No, <laughs> siedzą w mieście, nie? No wiadomo, nie będę ich tu atakować, bo to nie ma sensu. I kto zwyciężył? Nikt nie zwyciężył, bo tego. No jesteście głupi. Jeszcze ich wyrzuciło gdzieś w ogóle do dupy. <laughs> Dobra, jesteście kurde głupi jak nie wiem co. Dawać mi tu tych zwiadowców. Podprowadzamy wszystkich i teraz was. 5 tur do tego, chociaż obleganie, no zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, dam ich na przykład tu. No właśnie, czy to... No coś mi to śmierdzi, widzowie, tym, że ja będę musiał mieć tą technologię, bo inaczej w przeciwnym wypadku ja już to widzę. No właśnie, że ja nie będę miał tutaj tych gówien. No dobra. No takiej poczekamy jeszcze te kilka tur. Więc wy do spania, wy też do spania. I tak to będzie musiało wyglądać. Jak to tutaj z tą produkcją? Coś budujecie wreszcie? Kasy nie ma, to nic nowego. Mógłbym już ludzi w sumie poświęcić, ale to też bez sensu, bo jest aż 6, musiałbym aż 5. Mhm. Głód w mieście, znowu jest głód. Cudownie. Tutaj wszyscy już czekają na rozkazy, tu jeszcze z góry idą. A to was mógłbym nawet właśnie gdzieś tu bokiem pojechać, byśmy spalili sobie to. O, do spania, do spania, do spania. Dobra, jak to wygląda w tym mieście? Czy mógłbym więcej naukowców, żeby trochę to przyspieszyć? Kasa już jest w sumie. Teraz kasy nie ma, ale faktycznie... Kurde no. Musi to tak zostać, a żarcia też nie ma. No to kij. Musimy... Chociaż w sumie te pieniądze, dobra, jednego z pieniędzy przeciągnę na tego, żeby szybciej zrobić faktycznie tą technologię. No proszę, jagody sobie znaleźli. Tutaj miasto już powinno się ucieszyć. Pieniążków jeszcze więcej, dobra, więc dam jeszcze tego, że... Kurde, no patrzcie! Co za... <laughs> To gówno. A i też już jest 3 naukowców, więc więcej nie mogę mieć. No to czyli tak dwie tury, no dwie tury już szybciej nie będzie. No taki zostań jeden na tym hajsie. I tak to zrobimy. No muszę, bo nie chcę teraz ryzykować jakiś tutaj, żeby nagle jaja się podziały z tym obleganiem tego miasta. Ciekawe, co oni robią. 7 ludzi mają. Gwiazdka budowniczego zdobyta, super. Ktoś wybrał kulturę już Grecy, ktoś tam też nieźle, ktoś tu ciśnie. No ja musiałbym zajmować trochę więcej terenów na pewno. Ale jak tych pokonam, to mam nadzieję, że przyspieszę. Dobra, dajmy jeszcze szybko, bo chciałbym zakończyć ten odcinek, bo już pewnie właśnie trwa w idealny moment. <clears throat> Ale mamy działania wojenne. O, i teraz widzicie, od razu jest siła inna. Tak, chcę wypowiedzieć wojnę. Automatycznie. Ktoś mi tu padł. No, 3 jednostki tego padły sobie, tutaj też nieźle dostali. I lada moment powinno tu się zakończyć ta wojna zapewne. No, tu była góra, tak jak myślałem. Jakiś posterunek. O, i też mogę przejść w nową już kulturę. Dobra, więc zobaczmy. Celtowie to wiadomo, Grecy wiadomo. O nie. Czy to jest ta nowa kultura zajumana? Rzymianie, Persowie, Majowie. Może wy byliście? Nie, wy na słoniach jesteście. No dobra, to nie, no tutaj są, o, to jest właśnie ta nowa kultura w tym dodatku. Dobra, no to idealnie, to będzie można wybrać, ale zostawię was takim cliffhangerem, co tu się podziało i zapraszam na kolejny odcinek Humankind, gdzie pewnie właśnie tutaj już zrobimy sobie z nimi sojusz, znaczy sojusz z niedobitkami, kurde, zajmiemy im to miasto i tak to się skończy, zasiedlimy pewnie cały ten kontynent, ile tylko wejdzie.
Spies, saboteurs, or simply bad luck.
Co?
You are no longer one of the three empires who have garnered the most renown.
Które No jak to nie jestem jednym z trzech? Jestem w pierwszej trójce. Dobra, gościu już tutaj wariuje. Tyle. Żegnajcie i do następnego. Siema.